Mieliśmy taką sytuację bodajże na spektaklu w Radomiu, gdzie graliśmy taki dwugodzinny spektakl w, w teatrze i robiliśmy taki niebezpieczny numer, gdzie w, wbijam właśnie kolce w skrzynię, gdzie w środku siedzi asystentka. Ja nie wiem, czy to w ferworze walki po prostu asystentka nie zdążyła zrobić chyba swojego, ja nie czekałem na nią i po prostu wbiłem w nią kolce i, i ma pamiątkę po mnie do końca życia, bo, bo została jej blizna. Chociaż muszę powiedzieć, że cechą profesjonalizmu jest to, że nie można po sobie dać poznać, że coś nie wyszło i mimo tego, że ją bardzo bolało, wyszła uśmiechnięta i dopiero w garderobie pokazała, co się stało. Można powiedzieć, że przyszedłem na świat jako rezultat magicznych doświadczeń. <laughs> A tak poważnie to mój ojciec pasjonował się iluzją i tak od małego zawsze pragnąłem być na scenie, pragnąłem być czarodziejem, pragnąłem czarować. I, i tak od, jako mały chłopiec znalazłem na strychu ojca rekwizyty i, i dla takiego małego chłopaka była to niezła przygoda z zabawą w czarodzieja. Jak ojciec zobaczył w tym moją pasję, no to razem zaczęliśmy ćwiczyć jakieś proste sztuczki. Pamiętam, jak kiedyś przyszedł do mnie i pokazał mi coś takiego, pokazał mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart. On wyrzucił dwie z nich i dalej miał ich raz, dwa, trzy, cztery, Pięć, no niezły numer pomyślałem, ile razy wyrzucał dwie karty. Cały czas miał ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znaczy jak pierwszy raz zobaczyłem ten numer, to też nikt nie klaskał, ale rozumiem, że <laughs> swoi nie klaszczą. Ale pomyślałem sobie, że fajnie byłoby wyjść na scenę wtedy i e, pokazać raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart, wyrzucić sobie dwie z nich, tak jak wtedy tata, i pokazać dalej, że mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale jeszcze lepiej byłoby wyrzucić raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart i zostać tylko z dwoma, zamiast wyrzucać dwie i zostać z pięcioma. Generalnie jeśli chodzi o sztukę iluzji, jeśli występuję solo, no to wiadomo, że mogę to wyćwiczyć przed lustrem, mogę ćwiczyć godzinami różne efekty, ale jeśli chodzi o cały spektakl, który gramy, to bardzo ważna jest ekipa i sam bym sobie nie poradził, jeśli nie miałbym dobrych ludzi przy sobie. Tak naprawdę końską robotę odwala również Łukasz Dąbrowski, który jeździ ze mną od lat i tak naprawdę dba o to, żeby ludzie nie zauważyli tego, czego nie mają zauważyć. No tak naprawdę myślę, że główna, głównie męska część publiczności mało zwraca uwagę na walory artystyczne, a większą uwagę zwraca na tą panią u góry, bo tak naprawdę to jest show, każdy musi znaleźć coś dla siebie i, i cało, wszyscy tworzymy całość, to wszystko takie elementy układanki, na który składa się no, występ, który zadziwia i, i, i mam nadzieję zachwyca. Tak.
Ta praca to jest coś wyjątkowe dla mnie, bo to taka odskocznia I bardzo lubię spędzać czas z tymi ludźmi. Najbardziej mi się podoba, powiem, ja już wielokrotnie o tym mówiłam, że uwielbiam ten moment, kiedy na końcu przychodzą dzieci i proszę z tobą zrobić zdjęcie. Bardzo to jest miłe i naprawdę to po prostu uwielbiam. No a to jak trafiłam do na, naszej team, <laughs> tak powiem, to był naprawdę przypadek i bardzo się cieszę, że tak los nas związał. <laughs> Nie wiem, jak to poprawnie musi być. Nie powiem, że to jest łatwa praca, jak to się wydaje na pierwszy pogląd, bo naprawdę trzeba myśleć, co ty robisz, jak ty robisz. I najważniejsze to, że jeżeli coś się nie uda, to nigdy tego nie pokazać, żeby nikt tego nie zauważył. To jest najważniejsze.
Jeśli chodzi o walory, jakie musiałaby spełnić asystentka, to przede wszystkim no, ważne, żeby była z daleka, bo na wypadek, gdyby rodzina chciała mi odpłacić za to, co robię jej w skrzyniach, <laughs> to przynajmniej będę bezpieczny. W tym przypadku warunek Anastazja spełnia, bo jest z Ukrainy, także no, w, w razie czego kawał drogi mogę, zdąży uciec. A na poważnie to w, no, musi mieć urok osobisty i, i duszę artysty. No, nie każdy czuje scenę. Anastazja no, od pierwszych występów e, sprawdza się doskonale. E, na pewno musi być wygimnastykowana, bo nie jest łatwo e, robić różne e, ewolucje w, i w skrzyniach, i poza nimi. E, no, trzeba po prostu to kochać i, i w, e, lubić dawać radość e, publiczności.
Pierwsze występy zacząłem robić w szkole tak naprawdę, ja na różnych uroczystościach, czy to Dni Wiosny, Dzień Nauczyciela, Dzień Dziecka i jak gdzieś nauczycielki dowiedziały się, że pasjonuję się iluzją, no to prosili, żebym coś zaprezentował ze swoich umiejętności. Pierwsze programy układaliśmy z tatą i, i tak to się zaczęło i pasję później przerodziłem w zawód, jak już byłem starszy. I tak czaruję już zawodowo od ponad dwudziestu lat. Największym moim idolem jest, mówię, asystent, moja asystentka jest moją taką boginią. No ale nie, poważnie. E, poważnie, jak już skończyłem szkołę podstawową, to byłem w jednej ławce w wyższej szkole magii i czarów z Harrym Potterem. <laughs> E, prawdę mówiąc, jeśli chodzi o moich idoli, e, mam bardzo wielu takich zagranicznych artystów z najwyższej półki, na których się wzorowałem. Niektórych z nich nawet udało mi się poznać, ale jeśli chodzi o takiego jednego artystę, no musiał być to chyba zlepek wielu postaci naprawdę, bo od każdego starałem się zaczerpnąć kawałek jego geniuszu. Od lat uwielbiam i, i w, w, oglądam na okrągło występy mało znanego może w Polsce iluzjonisty Hansa Kloka. Jest to dla mnie taki wzór do naśladowania, który no, mam nadzieję kiedyś doścignę.
Zawsze jak występujemy razem, a jeździmy bardzo dużo, to tak, że tak powiem, nasza druga rodzina, którą spędzamy bardzo dużo czasu w samochodzie, jak i na scenie. A jak ludzie na to reagują? Zawsze Łukasz wychodzi obronną ręką, jak nawet coś by nie wyszło, nie dajemy tego po sobie pokazać. Jest tak profesjonalny w swoim fachu, że nigdy nie było żadnej wtopy w, w naszej drużynie, tak? Co najfajniejszego jest W tym wszystkim to, że możemy dać radość ludziom. Na koniec jak wychodzimy wszyscy razem, te brawa, te oklaski, podziękowania i zawsze wychodzi tak, że z Łukaszem i z Anastazją robimy bis wspólnie. I, i zawsze jest te flow na koniec podziękowania dla nas, tak? Więc dla tych ostatnich trzydziestu sekund naprawdę warto e, zrobić bardzo duży kawał dobrej roboty.
Magia jest dla mnie tym, czym dla rzeźbiarza glina, dla malarza pędzel. No to po prostu mój sposób wyrażania się. Gdybym był reżyserem filmowym, to wyrażałbym się przez kino. Ja robię to poprzez magię. No. Jeśli sprawię, że publiczność krzyknie wow, zamiast przyjmować to, co jest, to znaczy, że wygrałem. Jak jeśli zacznie marzyć i, i spojrzy przez chwilę tak oczami dziecka, no to jest właśnie to. Tak naprawdę czarować można ze wszystkim, nie tylko z kartami, z chustkami, z asystentkami. E, można nawet z przedmiotami codziennego użytku. Mamy tutaj e, dobry rocznik z dwa tysiące dwunasty Bordeaux, e, jeśli pozwolisz. Ale e, pokażę Ci coś. Nic lepszego już dzisiaj nie, nie ma. Świetny numer. Butelka po Bordeaux wędruje do torby. Wystarczy jeden magiczny ruch i butelka znika. No i to tyle. <laughs> Nie, trudniej sprawić, żeby pojawiła się z powrotem. Zobacz. Nie, nie wierzycie. Zrobię to jeszcze raz. Butelka po winie, jeden magiczny ruch i ona znika. No dobra, naprawdę znika. Dalej nie wierzycie? Naprawdę znika.
A, brawo! Brawo! <laughs>
Tak naprawdę każdy może zostać iluzjonistą. Jak ja zaczynałem swoją przygodę z iluzją, to tata powiedział, że naucz się kilku sztuczek, to przynajmniej jeśli cię to dalej nie, nie wciągnie, to będziesz przynajmniej duszą towarzystwa. I takich sztuczek magicznych jest tysiące, które można nauczyć się od razu, a są takie, które trzeba ćwiczyć latami. I tak jak było to w moim przypadku, no jak, jak w większości zawodów, dziewięćdziesiąt osiem procent to jest ciężka praca, jeden procent to jest talent, a ten ostatni to jest szczęście. No, talent ma każdy, tylko nie zawsze do iluzji. Zdarzyło się na przykład tak, że zrobiłem występ na pewnym weselu, na którym nie miałem wystąpić. <laughs> Naprawdę. To było w Suwałkach i były, nie, czy koło Suwałki. Była taka sytuacja, gdzie były sale obok siebie.
Dwie.
Myśmy byli ledwo, ledwo zdążyli. Wparowaliśmy na tą salę, podpięliśmy się do D J-a, D J zapowiedział, goście w szoku, ale kto nam taką niespodziankę zrobił? <laughs> Okazało się, że to było obok na sali. Poleciałem, zrobiłem na drugim weselu też występ. I też było fajnie.
Podwójną kasę zgarnąłem.
<laughs> No aż tak dobrze nie było, ale rozbawiłem przynajmniej gości, było fajnie. W dobie koronawirusa bycie kochankiem mas to trudna rola i mam nadzieję, że to szybko się skończy i wszyscy będziemy bezpieczni. Trzymajcie się.